W trakcie mojej trzydniowej wędrówki po Bieszczadach próbuję odnaleźć ślady dawnej historii przeplatane pięknymi górskimi krajobrazami. W poprzednich częściach odwiedziłem między innymi Ustrzyki Górne, Smerek, Cisną, mniej znany szlak przez Duże Jasło oraz masyw Tarnicy i Bukowego Berda. W ostatnim fragmencie wędrówki odwiedzę klasykę bieszczadzkich wędrówek, czyli Połoninę Caryńską. Zapraszam. Dzień dobry, witam ponownie w Ustrzykach. Próbuję dostać się teraz do Brzegów Górnych i później ruszam na szlak. Dotarłem właśnie do Brzegów Górnych, dość szybko udało mi się złapać okazję. No, będąc już tutaj, warto wspomnieć o historii tego miejsca. Dzisiaj nie ma tutaj za bardzo nic, a dawniej trochę tu było. Berehy Górne. Dzisiejsza urzędowa nazwa to Brzegi Górne i znajduje się tutaj tylko jedno gospodarstwo. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku liczyły sto domów i pięćset dwudziestu siedmiu mieszkańców. Większość stanowiła ludność grecko-katolicka oraz mniejszość żydowska. Wieś ciągnęła się na przestrzeni czterech kilometrów między Wierchem Wyżniańskim a Przełęczą Wyżnią. Przy rozwidleniu dróg na rozległym cmentarzu stała drewniana cerkiew grecko-katolicka. Po wojnie, aż do wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, Berehy były w rękach U P A. Zdobyte przez polskie wojsko uległy całkowitemu zniszczeniu. Do dzisiaj zachowały się resztki cmentarza grecko-katolickiego, podmurówka cerkwi i okopy pochodzące zapewne z czasów U P A.
Szlak dzisiejszej wędrówki będzie prowadził z Berehów Górnych na Połoninę Caryńską, skąd zejdę do Ustrzyk Górnych. Jestem już praktycznie na grani Połoniny Caryńskiej. A czym jest połonina i co oznacza? Połonina to lokalna nazwa muraw alpejskich wykształconych ponad górną granicą lasu w Karpatach Wschodnich, w Polsce najczęściej wiązana z Bieszczadami. Jest to piętro roślinności o charakterze naturalnym, którego zasięg poszerzony został znacznie przez działalność człowieka. Przez pasterstwo, przez wycinanie zarośli, krzewów, wypalanie lasu, koszarowanie, wypas owiec i bydła czy koszenie. Nazwa połonina jest wyrazem wschodniosłowiańskim zapożyczonym z języka rusińskiego i oznacza miejsce płone, puste, nieużyteczne, nie nadające się do uprawy roli.
Docieram na wierzchołek Połoniny. Teraz czeka mnie najciekawszy widokowo fragment drogi. Wędrując Połoniną, warto też zwrócić uwagę na pozostałości wsi caryńskie. Wędrując w kierunku Ustrzyk, w dolinie po lewej stronie znajdowała się nieistniejąca już dzisiaj wieś Caryńskie, od której swoją nazwę wzięła Połonina. Nazwa pochodzi od słowa caryna, oznaczającego pastwisko. Po drugiej wojnie światowej osada została całkowicie zniszczona i wyludniona. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku wieś zamieszkiwało czterystu dwóch mieszkańców. Dzisiaj możemy tam znaleźć jedynie kilka nagrobków i resztki ruin murowanej kaplicy. Parę dni przed moją wędrówką na południowych stokach Połoniny w rejonie szlaku miał miejsce pożar suchej roślinności połoninowej, prawdopodobnie spowodowany przez człowieka. Wypalone zostało około półtorej hektara traworośli. Pożar miał charakter powierzchniowy i został dość sprawnie i szybko ugaszony. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku miał miejsce pożar praktycznie w tym samym miejscu. Roślinność dość szybko się zregenerowała. Na szczęście przyroda potrafi się doskonale odradzać. Przykładem są bieszczadzkie lasy. Przed wojną szacunkowe zalesienie wynosiło trzydzieści do czterdziestu procent, a obecnie stanowi średnio siedemdziesiąt procent, a w niektórych gminach nawet dziewięćdziesiąt procent. Dawne łąki, pastwiska, pola uprawne w ciągu kilkudziesięciu lat zaczęły sprawnie zarastać.
Docieram już do granicy lasu. Tam na górze dzisiaj solidnie wieje, a tu już momentalnie robi się bardzo ciepło. Ostatnia prosta w dół do Ustrzyk Górnych.
Jestem już na dole w Ustrzykach i tak kończy się moja trzydniowa wędrówka, udana wędrówka po Bieszczadach. Były piękne krajobrazy, nutka historii, czego chcieć więcej. Na koniec jeszcze parę ujęć z tej krainy i do zobaczenia. Po owocnym dniu w górach trzeba odpocząć i się pożywić. I tu mam idealne miejsce na biwak. Ognisko się już rozpala. Tu w kociołku, jak to na przyrodzie, robi się gulasz myśliwski. A niedaleko potok z prywatnym na wieczór wodospadem. I coś tu jeszcze jest ukryte. Duch Sanu, który się chłodzi.
Zabieszczaduj dzisiaj z nami, niech pokłonią ci się połoniny. Zabieszczaduj razem z aniołami, lot swój kieruj do górnej wetliny. Zabieszczaduj znowu z nami, tutaj czas anielsko płynie. Każdy potok gada z aniołami, o bieszczadzkiej wspomina krainie. Zabieszczaduj dzisiaj z nami, niech pokłonią ci się połoniny. Zabieszczaduj razem z aniołami, lot swój kieruj do górnej wetliny. Zabieszczaduj znowu z nami, tutaj czas anielsko płynie. Każdy potok gada z aniołami, o bieszczadzkiej wspomina krainie.
Studnie tutaj zarosły wspomnieniem, sady tutaj pokrzywione dziką. W sierpniowej procesji schodzą zioła, do cerkiewek pukają po cichu. Ta kraina święta, niepojęta, w tej krainie pięknie tajemniczą. Tu nad nami bieszczadzkie anioły, uskrzydlone bieszczadzką modlitwą. Zabieszczaduj dzisiaj z nami, niech pochłonią ci się połoniny. Zabieszczaduj razem z aniołami, lot swój kieruj do górnej Wetliny. Zabieszczaduj znowu z nami, tutaj czas anielsko płynie. Każdy potok gada z aniołami, o bieszczadzkiej wspomina krainie.